Kaczyński ostrzega, stawką wyborów jest niepodległość Polski. Mocne słowa o Berlinie i Brukseli. Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, w swoim wystąpieniu podkreślił, że nadchodzące wybory prezydenckie mają kluczowe znaczenie dla przyszłości Polski. Polityk ostrzegł przed scenariuszem, w którym Polska miałaby stać się częścią państwa podporządkowanego Berlinowi i brukselskiej administracji. Kaczyński zaznaczył, że obecne działania opozycji, w tym Donalda Tuska, mogą prowadzić do osłabienia suwerenności Polski na rzecz instytucji unijnych. Prezes PiS podkreślił, że jego partia stoi na straży niezależności Polski, zarówno w kwestiach politycznych, jak i gospodarczych. W swoim przemówieniu Kaczyński odniósł się do polityki Unii Europejskiej, krytykując centralizację władzy i próby narzucania decyzji państwom członkowskim. Eksperci wskazują, że wypowiedzi Kaczyńskiego są częścią strategii mobilizacji elektoratu przed wyborami, które mogą zadecydować o kierunku polityki Polski na kolejne lata. Krytycy zarzucają Kaczyńskiemu, że jego retoryka może prowadzić do izolacji Polski w Unii Europejskiej i osłabienia jej pozycji na arenie międzynarodowej. Zwolennicy PiS argumentują, że działania partii rządzącej są konieczne, aby chronić interesy narodowe i przeciwdziałać nadmiernym wpływom zewnętrznym. Wypowiedź Kaczyńskiego wywołała szeroką debatę w mediach, gdzie opinie na temat jego słów są podzielone, a temat suwerenności Polski stał się jednym z głównych punktów kampanii wyborczej. Sprawa pokazuje, jak ważne są wybory prezydenckie dla kształtowania relacji Polski z Unią Europejską i jej przyszłości jako niezależnego państwa. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.